Witajcie, moi łostomieli. Róg pasterski zagrał, to też dał znak do świętowania wielkiego jubileuszu. Ćwierćwiecza naszej kapeli Trzcinicoki. Ale zanim syćko rozpocniemy, pociórki ku niebu są już posłane, to wczoraj na scenę popytać i przywitać wójta gminy Jasło, Wojciecha Piękosia, którym właśnie dokonał otwarcia, ale pierwsze musi się rozpolić watra. To watra jest tym znakiem, symbolem ogniska domowego. To watra, ogień sprawia, że serce ku sercu i człowiek do człowieka lgnie. To niechże się nam tu rozpali, niechże nam zapłonie ta watra.
To jest wspaniała chwila, gdzie wspaniałą uroczystość dzielą z nami goście, którzy przyjechali do nas i zaszczycili swoją obecnością. Również witam tych, którzy przyjechali do Trzcinicy, aby móc wspólnie z nami świętować te wspaniałe lecie kapeli Trzcinicoki.
Pan Stanisław Marszałek, kierownik Kapeli Ludowej Trzcinicoki. Szanowny Panie, z okazji jubileuszu dwudziestopięciolecia działalności artystycznej Kapeli Ludowej Trzcinicoki pragnę złożyć na Pana ręce serdeczne gratulacje. Wyrazy szacunku kieruję do wszystkich muzyków i członków kapeli, którzy wnieśli wkład w twórcze kultywowanie rodzimego repertuaru muzycznego, obrzędowego i tanecznego. Prezentowana przez Państwa oryginalna muzyka, pieśni i przyśpiewki ludowe służą zachowaniu bogatej spuścizny kulturowej regionu pogórzańskiego. Proszę przyjąć słowa uznania i podziękowania za wieloletni dorobek artystyczny oraz pełną zaangażowania i pasji pracę na rzecz popularyzacji tradycyjnej kultury ludowej. Państwa aktywność oraz działania związane z odtwarzaniem tradycji muzycznych przyczyniają się do ochrony niematerialnego dziedzictwa kulturowego naszego kraju. Jestem przekonany, że entuzjazm i zapał tworzenia będą towarzyszyć kapeli przez wiele następnych lat. Życzę wszystkim Państwu dalszych nowych dokonań twórczych, szczęścia oraz stale powiększającego się grona sympatyków. Z poważaniem, Piotr Gliński.
Serdecznie dziękuję. A tutaj jeszcze z najlepszymi gratulacjami kilka słów ode mnie, których nie będę już czytać, bo są kolejni goście, bardzo liczne grono, którzy podobnie jak ja towarzyszą tej orkiestrze, myślę, że już dwadzieścia pięć lat. Dalszego rozwoju, sukcesów i dobrego zdrowia i oczywiście nowego pokolenia artystów. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże.
Daj Boże, Bóg zapłać za piękne słowa pani senator, przekazane i od ministra, i od was gratulacji.
Bardzo się cieszę, że w imieniu Sejmu Rzeczpospolitej i własnym mogę dzisiaj stanąć tutaj przed Wami i składać Wam najserdeczniejsze gratulacje. Niewątpliwie Kapela Trzcinicoki, Kapela Ludowa buduje kulturę i uczestniczy w tym budowaniu naszego patriotyzmu na tej polskiej ziemi. Dlatego dzisiaj chcielibyśmy im bardzo serdecznie za to podziękować. Chciałabym, abyście do końca życia tak prześpiewali i przegrali to swoje życie, a Pan Bóg, żeby wam błogosławił przez następne lata. Tego wielkiego błogosławieństwa z góry wam życzę. I chciałam wam na pamiątkę podarować, jakkolwiek by nie patrzeć, to to jest skrzypaczka, bo tak jak i wy tutaj nas tą muzyką darzycie. I listy gratulacyjne, które pozwolę sobie przekazać i panu Stanisławowi, ale też i panu wójtowi. I bardzo dziękuję tym wszystkim, którzy wspierają tą kapelę, bo takie zespoły trzeba wspierać, takie, takim zespołom trzeba pomagać. A więc dalej, twórzcie kulturę, bądźcie z nami, ubogacajcie nasze życie i niech wam zdrowie służy do tego wszystkiego i wszelka pomyślność. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Pani poseł pięknie powiedziała, żeby przegrali, prześpiewali swoje życie i ojno dodom, byle nie przegwizdać. Gratulacje dla każdego członka kapeli od pani poseł, pani Marii Kurowskiej. A o głos też popytał pan Stanisław Pankiewicz.
Cieszę się, że ten jubileusz świętuję wspólnie z wami, dlatego że towarzyszyłem wam w budowaniu tej kapeli, no pewno blisko dwadzieścia lat. I powiem tak, że byliśmy pierwszą gminą, która wspomagała, bo tak trzeba powiedzieć, tą kulturę poprzez wsparcie właśnie kapeli. Wtedy nie było możliwości finansowania bezpośredniego, było to robione przez budżet, ale i poprzednik wójt, bo trzeba powiedzieć, że pan Szpak też, i tak samo jak byłem wójtem, to finansowaliśmy. Jesteście naszymi artystami, którymi się szczyciliśmy i szczycimy się, bo co by nie powiedzieć, niesiecie tą kulturę nie tylko w Polsce, ale i w świecie. Towarzyszyłem wam w wielu Podróżach czy występach poza granicami kraju, powiem Rumunia, Ukraina, Litwa, gdzie koncertowaliście, a koncertowaliście promując polskość, promując tą naszą kulturę, to Polacy płakali, po prostu byli zawsze wzruszeni. A z kolei mieszkańcy rdzenni podziwiali naszą kulturę, bo ona jest przepiękna. I też podzielę się takim wrażeniem, gdzie byliśmy w zaprzyjaźnionej gminie, nie będę wymieniał z nazwiska, z, imię, z nazwy tej gminy, Centralna Polska, kiedy rodak naszych ziem usłyszał granie właśnie nasze, to łzy mu też wyszły. Bo to jest inna melodia, bo to jest melodia ta, w której zostaliśmy właśnie wychowani. Pięknie wam dziękuję za to, że jesteście razem, bo czynicie to po prostu nie dla pieniędzy. I twórzcie tą kulturę, tak jak motto naszego Ojca Świętego mówi, aby ją tworzyć i przekazywać pokoleniom. Niech wam się darzy jak najlepiej i szczęść wam Boże w życiu osobistym i w tej działalności waszej twórczej. Stasiu, dużo dobrego. Cześć. Niech panie też przyszli i wyglądają tak pięknie jak zawsze.
Składam serdeczne gratulacje i przekazuję wyrazy uznania za dotychczasową działalność oraz zasługi w, w propagowaniu muzyki ludowej. Z całego serca życzę, aby młode pokolenie kontynuowało wieloletnie tradycje kapeli. Niech wasze grono wciąż rośnie, a wspólne koncertowanie przynosi wiele radości i satysfakcji. Wszystkim członkom kapeli oraz waszym rodzinom życzę dalszych sukcesów oraz wzruszających i podniosłych koncertów. Bogdan Rzońca, poseł do Parlamentu Europejskiego.
Dziękujemy w imieniu jubilatów. Jubilaci sami dziękują teraz.
Dobrze, że jesteście, bo jesteście chlubą gminy Jasło. Powtarzam to na każdym kroku. I mam nadzieję, że będziecie długo jeszcze nam grać. Następne dwadzieścia pięć lat, a może i dłużej. Życzę wam tego, abyśmy mogli współpracować razem długie lata. Ja ze swej strony chciałem zadeklarować, że zrobię wszystko, abyśmy, abyście byli pod skrzydłami gminy, abyś nam się dobrze wspólnie pracowało. Życzę wam również wielu wspaniałych sukcesów muzycznych, bo po to jest kapela.
Bo po to jest kapela. Jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Staszku, na twoje ręce ten kosz kwiatów od nas, od samorządu, od pana przewodniczącego Rady Gminy Józefa Dziedzica, od samorządu gminy, od wszystkich kolegów radnych tej kadencji, poprzedniej kadencji, bo są tutaj z nami i życzą ci wszyscy jak najlepiej. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy, panie wójcie, za słowa.
Jeszcze, jeszcze pamiątki.
Jeszcze pamiątki trzeba oddać, podziękować. Kapela Ludowa Trzcinicoki powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Pomysłodawcą utworzenia kapeli był ówczesny proboszcz Trzcinicy, ksiądz Stanisław Bałucki. Pierwszym koncertem kapeli były obchody sześćsetlecia wsi i parafii, które odbyły się szóstego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Od samego początku swojego istnienia kapela wykonuje melodie pogórzańskie z rejonu jasielskiego. Skład osobowy kapeli zmieniał się przez lata. Od początku istnienia kapeli kierownikiem jest Stanisław Marszałek.
Sobie tak tu stałem na scenie. Przez moment dwadzieścia pięć lat przeleciało mi przed oczyma.
Widziałem wszystkich kolegów z kapeli, którzy grali. Widziałem ludzi, których spotkałem na swojej drodze, w swoim działaniu. Wszyscy, którzy mieli do mnie zawsze wyciągniętą rękę. Nikt mi nie odmówił, do kogo się zwróciłem. Dzięki temu stworzyliśmy razem, to nie my kapela, to także i Państwo, którzy nam pomagaliście przez te lata. Wspólnie nam się udało stworzyć coś, co zostało dla potomnych, dla tych, co przyjdą po nas, to, co, żeby było to, co najpiękniejsze, niezmienione. Dziękuję, panie wójcie, za to, że stworzył mi pan taką możliwość, że mogę pracować, nie myśląc, co się stanie jutro. Po prostu, że mogę dbać o to, żeby zespół grał, wygrywał, promował ten region i tak jak mówiłem, zapisywał na kartach czy telewizyjnych, czy też na płytach radiowych, żeby coś udało się nam ocalić. Może nie do końca. Ktoś powiedział, światu nie uratujesz. No, na pewno tak, ale może spowolnimy to, co następuje i po prostu dla potomnych coś zostawimy. Wszystkim za wszystko, za te dwadzieścia pięć lat, których was na swojej drodze spotkałem i myśmy za waszą dobroć, jaką od was otrzymaliśmy, za tą wyciągniętą dłoń, za dobre słowo, za wspieranie, wszystkim serdecznie chciałem podziękować.
No i muszę przy okazji złożyć też jako muzyka zaprzyjaźnioną dla Trzcinicoków zdrowia, pomyślności, radości. Jeszcze nie dwudziestopięcioleciu, ale sto roków, co wygrali, bo pięknie grają. Niech wam życie słodko płynie jak Wisła do Gdańska. Niech wam pięknie gwiazdka świeci zawsze jak szabla ułańsko.
Hej, pięknie was witamy, bo was radzi mamy, bo was radzi mamy. Zaśpiewamy po juhasku, zatańczymy po góralsku. Hej, Polki obyrtane to są, tuńce nasze to są, tuńce nasze.
W ciągu dwudziestu pięciu lat przemierzyliśmy Polskę wszerz i wzdłuż.
Od Lutowisk po Szczecin, od Legnicy po Sejny, od Zakopanego po Gdańsk. Graliśmy na festiwalach, przeglądach, koncertach, także i rodzinnych, także i weselach lub innych imprezach okolicznościowych. Skład kapeli na przestrzeni tych dwudziestu pięciu lat zmieniał się. Jedni odchodzili do Pana, inni odchodzili do innych zespołów, jednak trzon z tamtego zespołu, jest to nas trzy osoby, nadal jest, gra i istnieje i po prostu pamięta te początki, początki, które były bardzo trudne, od pożyczania instrumentów, od pożyczania strojów. Takie były początki ciężkie. Dzisiaj mamy troszkę lżej, bo mamy swoje instrumenty, swoje stroje, swoją siedzibę. Tych problemów, co kiedyśmy mieli, dzisiaj nie mamy.
Pięknie ułani, jak konie ładnie chodzą, kochani, jakie wyozdawiane i kapela, która nam za chwilę będzie świat rozweselała. Honorowa runda jedna zrobiona. Ułani robią mi rundę drugą. Syczka się im przypatrzmy. A, konie posły w galop. Przepięknie. I witamy naszego gazdę Furmana, co nam następną kapelę przywiózł.
Pójdę, pójdę i zapytam, gdzie tu mieszka miła ma. Pójdę, pójdę i wypowiem, jaki ból na sercu mam. Pójdę, pójdę i wypowiem, jaki ból na sercu mam.
Na naszą uroczystość zaprosiliśmy kapele zaprzyjaźnione, z którymi się spotykamy przez lata, koncertujemy razem, razem się bawimy. Przyjechały kapele najdalej z Krościenka, nad Dunajcem, kapela z Piwnicznej, kapela z Lubziny, rodziny Kurasiów, przyjechała kapela Zastawnych z Brzostku, przyjechała kapela Zalasowianie, przyjechała kapela Warzanie z Wary, gmina Nozdrzec, przyjechała kapela z Bukowska, Bukowianie. Było nas dziesięć kapel. Bawiliśmy się bardzo fajnie i wspólna zabawa do godzin wieczornych. Nie tylko dla nas, ale także głównie nam chodziło, żeby z nami się bawili mieszkańcy nie tylko naszej wsi, ale także i okolic.
Urwał się podkonek, trzymaj konia Jonek, trzymaj go za nogę, bo ja już nie mogę. Trzymaj go za nogę, bo ja już nie mogę. Ratuj siebie, Janek, mojej przykrej doli, ja ci ta zapłacę według twojej woli, ja ci ta zapłacę według twojej woli. Zapłacę, zapłacę, bom ci zapłaciła, przez ciebie ty, Jonek, swój wionek straciła, przez ciebie ty, Jonek, swój wionek straciła.
Straciła, straciła i mieć go nie będę, choćbym panną już nie będę, choćbym sto lat żyła, panną już nie będę.
Na wsi jest takie powiedzenie, że człowiek planuje, a Pan Bóg koryguje i jednak planować trzeba i chcielibyśmy jak najwięcej nagrać na płytach wizyjnych, na płytach dźwiękowych. To, co odchodzi, to, co już takie jest bardzo rzadkie, a kiedyś pamiętam, jak miałem spotkanie z panią profesor Aleksandrą Bogucką, która mi mówiła: panie Stanisławie, im będzie pan miał większy wiek, będzie się pan cofał, będzie poszukiwał rzeczy tych, które już dawno w terenie zginęły. I miała rację. Wtedy, kiedy mówiła to do mnie, to nie bardzo jeszcze wiedziałem co, a teraz wiem, że to bym chciał głównie ocalić od zapomnienia. Chciałbym też, aby pomału moich kolegów zastępowali młodzi ludzie w kapeli, bo to jest najlepsze, kiedy od starszego muzykanta młody muzykant przejmuje styl muzykowania i najpiękniejsze jest to, kiedy muzykant grając gra ciałem, zaczyna tańczyć. I my to mówimy, że ładnie się składa do grania. Tak to dokładnie wygląda. I to raz, że na oko ładnie to wygląda, a drugie, że on w tym momencie bardzo czuje tę muzykę i wiernie oddaje y, po prostu to, jak ona powinna być zagrana.
I jeszcze taką na odchodne, pytam piękny Stanisławie, drodzy Trzcinicoki, niechże się pomiędzy tu gałęzie ta trzcinicko nuta na dobranoc poniesie.
Gdzie się podziały tamte wieczory i te przecudne poranki, co mnie nachodził wieczór na wieczór do swojej lubej kochanki. Co mnie nachodził wieczór na Wieczór do swojej lubej kochanki. Ona mi dała koszyczek malin, a ja jej róży na wianek. Ona mi rzekła z całego serca, tyś mój najmilszy kochanek. Ona mi rzekła z całego serca, tyś mój najmilszy kochanek. Oni się grzały, siana nie miały, tej mojej małej stajence. Ja ich nie napas i nie napoi, bo się zakochał w panience. Ja ich nie napas i nie napoi, bo się zakochał w panience.
Proszę Państwa, kiedy jestem w Bukowininie Tatrzańskiej, to jak y, dziękują komuś, to mówią: Cubatę Bóg zapłać. Więc i ja Państwu za te dwadzieścia pięć lat Cubatę Bóg zapłać. Dziękujemy. Ognisko przygasa, czas kończyć imprezę, po prostu abyśmy wszyscy szczęśliwie dotarli do domu.
I niech za nowy dzień przyniesie błogosławieństwo Boże i nowe dwadzieścia pięć roków. Bywajcie zdrowio, Bóg zapłać wszystkim i trzymajcie się.